Jestem z miejsca, którego nie zobaczysz na zdjęciach Zamykam serca bliskim, zdejmuję maski Odbite od siebie, wyprute z marzeń warstwy Relacje to pastisz Zacznij hmm. myśleć na poważnie o życiu, albo tam zostań Zostań, tam zdechniesz W szamotaniu niektórej celu nie widać, jak to go odkrył Już nie biegnie, bo nie chce Pierdolę film, wariaty, serio mam styla Kto mnie wcześniej znał jest dumny ze mnie oh. Że nie skurwiłem ani jednej z tych chwil Po które tu w kolejce wszyscy stają niezmiennie Szybko i niespodziewanie mam talent Nie sprzedałem ani minuty wow. Bram winy, schody pokuty ha! Dobrze wiesz, że nie zabijesz ich wszystkich Choć tak naprawdę znowu zrobię co zechcesz Nie wiem co paru tu próbuję nawijać Ale wpierdalam ich nosem jak oni brudne powietrze I nie wiem co zrobić ze sobą Jak patrzę w źrenicę tak pusty od bólu i zła Za nami tak wiele, a przed nami wszystko Co może ocalić nasz świat Nie zrobię nic wbrew twojej woli Jeżeli sekundy lecą tak powoli A każda zabiera część siebie i boli Czas pożegnać złe wybory Daj mi chwilę zanim odejdę że ci tą prawdę, nim skreślisz mnie. Bez głów, które spadały po schodach do piekła. Moje zdziwienie, kiedy krzyczysz mi więcej, A tylko wiara, której znowu nie widać. Wpierdala wszystko, jak dobre intencje bez snów. I ostatnich słów marznę, bo jesteś tak zimna jak chód. Polarna noc, koszmarny kacji. Zimny próg, nikt nie patrzy już w oczy nam Za dużo razy wracałem, a ty nie pytaj mnie dokąd. I godnie przywitaj się z ogniem. Moje emocje to statek, widmo, sztuczne źrenice albo ciemne szkła. Otwarte pistacje, zamknięte trumny i parę tych chwil, których brak. Mała, znów ci biorę w cudzysłów. Za parę mądrych truizmów. Za paru dobrych artystów, pijemy razem mohito do dna Filozofia mi nic nie dała, socjologia mi nic nie dała Jedyne co wiem o życiu, to że jak już się jebie, to zawsze wszystko naraz A ja sobie spokojnie mijam, hajzer woła Że to moja chwila prawdy Kiedy już coś trzymam w garści Wszyscy chcą mi to wyrwać, rakby nie umiem być taki